Hej, witajcie moje miśki, tu wasza Daria, a dziś usuniemy sobie konto. Nie no lol, żartowałam. Wielkie F dla psycholek lasarny, co już się zesikały ze szczęścia. Boże, co to są za jakieś wiedźmińskie klątwy. Jak widzicie, dziś zrobimy MSP2 od zera oczami bociary. A tak się prezentuje nasza nowa gwiazda Hollywood. Teraz tylko trzeba jakąś ją nazwać. Wbiłam na fińskie MSP i jestem biedna jak gówno. Omg, trzeba napisać królewski status, by pokazać Finom, gdzie ich miejsce. Idealny. Teraz cykamy fotkę na czerwonym dywanie, by pokazać Finom, kto tu jest królową. Aha, ale kto pytał? O matko, Gertruda już jest sławna, czyżby to Jezus mi wbił likę za bycie dobrą katoliczką? Idealny artbook dostosowany do poziomu tej gry. O kuźwa, drugi poziom. Korotata soa. Boże, w tych czatach na serio nikogo nie ma ciekawego. Masakra. A teraz zapraszamy na segment z Dżoanną Krupą.
Hey bitches, tu wasza Dżoanna Krupa, dziś zrobimy Ośka looks. Jak widać, wszystkie uczestniczki są brzydkie jak komorniki, so get lost. Tylko Dżoanna Krupa jest true beauty here. Wypierdalać.
Z takim akcentem żegnam się z wami. Zabierzcie mi dostęp do internetu.